Do you feel the vibes?
No cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj FIFA, raczej tak standardowo. Jak wiecie, zbliżamy się bardzo do stu subskrypcji. Brakuje nam na chwilę, jak to, jak to nagrywam, brakuje dokładnie trzech subskrypcji, więc naprawdę bardzo wam dziękuję za, za to, jak wbijacie. Naprawdę idzie to w świetnym tempie. Jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj zagramy może sobie tutaj jakiś meczyk. Taki luźny odcinek. Chciałem y, jeszcze raz oczywiście podziękować, zachęcić te osoby, które jeszcze nie subskrybują, żeby zasubskrybowały kanał, żeby pomogły dobić te sto subskrypcji, bo myślę, że już to jutro będzie. I teraz tak, chciałem was zapytać, co byście chcieli zobaczyć na odcinek specjalny właśnie ze, ze stu subskrypcji, bo zastanawiałem się nad kilkoma różnymi rzeczami, ale mm, nie wiem, co byście chcieli. Pianino. Myślałem, żeby zrobić jakiś ciekawy odcinek z pianina, no ale stwierdziłem, że nie chcę, żeby pianino było tylko formą specjalów, tylko też ym, czymś osobnym. Czymś, co nie będzie występowało zależnie od tego, jak będziecie wbijali suby, tylko coś, co będzie ym, osobną serią. Taką jak FIFA, taką jak boisko. No i dajcie mi znać po prostu w komentarzach, jeśli możecie w, w jak największej ilości, em, co byście chcieli zobaczyć na taki odcinek specjalny. Bo sam, sam nie wiem, chciałbym się też was posłuchać, co wy proponujecie. Więc zachęcam do pisania komentarzy, ja będę wszystkie czytał, na większość myślę, że odpiszę. Jeśli jakiś pomysł mi się spodoba, to na pewno dam, dam znać w komentarzach, że, że ten pomysł wybieram czy coś. No, a myślę, że teraz już możemy spokojnie rozmawiać o Fifie. Tutaj dwa jeden, jak dla mnie na spokojnie meczyk za pięćdziesiąt punktów. Jeśli chodzi o, o tego piłkarza dziewięćdziesiąt dziewięć, którego robię z Milanu, no to nie wiem, czy ja go zrobię. Z tego powodu, że jeszcze, jeszcze mi brakuje dwóch yy, do skończenia tej jednej piramidki, tej wieżyczki takiej. No i muszę jeszcze pięćset punktów nazbierać na, na zakup właśnie tego piłkarza. No i to nie będzie łatwe, ale pocieszającym faktem jest, że prawdopodobnie jutro, najpóźniej pojutrze będzie do odebrania mm, Aduriz w wersji dziewięćdziesiąt osiem End of an Era, no, który naprawdę ma bardzo dobre statystyki. Przygotowałem już pod niego jakąś taką w miarę formację. No i teraz zostaniemy pięćdziesiąt tutaj tych punkcików, zaraz wam to zaprezentuję, jak to wygląda wszystko. W tym momencie brakuje nam tutaj sto osiemdziesiąt, żeby skończyć yy, to tygodniowe wyzwanie. Tutaj mamy... Tak sprawa wygląda, tutaj brakuje nam dwóch tych, żeby skończyć tą piramidkę. No i wątpię, że na to nazbieram. No przykro, bo naprawdę statystyki fajne. Skill boost też by był. No ale trudno. Tutaj, tak jak wam mówiłem, no brakuje w zasadzie otwarcia jednego i będzie piętnaście. Statystyki, jak sami widzicie, naprawdę strzelanie fajne. Może tempo nie aż tak, ale strzelanie bardzo dobre. Fizyczność naprawdę bardzo dobra, więc myślę, że świetny napastnik obok Ronaldo będzie. Jeśli chodzi o składzik, no to raczej tu się za bardzo nic nie zmieniało. Trochę zmieniłem. W zasadzie, jeżeli śledzicie mojego Instagrama, to trochę się zmieniło. Trochę wiecie, co trafiłem w paczkach. Kupiłem Vidala tymczasowo, bo nie pasuje mi na pozycję i tak i tak. Kupi-, y, trafiłem Ayoze Pereza z paczki, w której było czternaście procent szans na trafienie jakiegoś piłkarza, więc nawet tego nie nagrywałem, a tutaj taka niespodzianka. Tak by wyglądała formacja mniej więcej. E, nie ta, nie ta formacja. Chciałem y, tą formację wziąć cztery cztery dwa płaską, tak. Chyba że to nie. To nie ta. Jeszcze jest ta z defensywnymi pomocnikami. I właśnie ta jest, ta jest chyba dobra. No bo to by wyglądało tak, że tutaj oczywiście mm, Vidala by się sprzedało za jakąś rozsądną sumkę. E, kupiłby, mm, myślę, jakiegoś prawego, lewego obrońcę. No i kogoś albo Pika, albo Hummelsa sprzedam. Powiedzcie mi też, kogo się bardziej opłaca, bo Hummels kosztuje jedenaście dwanaście milionów, a Pique z jakieś dziesięć, więc myślę, że spokojnie za to kupię yy, porządnych obrońców. Jeszcze szczególnie jak sprzedam Vidala, sprzedam Ayoze Pereza. Będę miał dwóch piłkarzy, którzy są w sumie warci jakieś pięć milionów. Sprzedam Piqué na przykład albo Hummelsa, czyli to jest jakieś piętnaście dwadzieścia milionów na zakup dwóch sk-, yy, obrońców lewego i prawego. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, czyli mamy jeszcze plus milion z tego, co mam teraz. Zobaczmy sobie pozycję L B R B. No i oczywiście price damy sobie do dziesięciu milionów, żebyśmy mogli kupić dwóch oczywiście. No i jeszcze overall jakiś rozsądny dziewięćdziesiąt sześć, myślę, będzie w porządku. Jest Robinson. Jest Hernandez. No porównajmy sobie tutaj statystyki. O, tak myślałem, ten Robinson będzie miał lepsze statystyki niż Hernandez. No ale jednak Theo bym wziął chętniej do składu, bo on jakoś tak lepiej pod zgranie chyba siądzie. Nad tym będziemy jeszcze myśleli. No nie ma tutaj, jak widać, mm, żadnych prawych obrońców. Nie ma, nie ma. Do piętnastu milionów coś powinno być i ja będę myślał, jak to wszystko zrobić. No jest Trencik, którym już graliśmy. Pamiętam, że kozacka karta, no kurczę, szkoda, że ja ją wtedy sprzedawałem, no ale jednak dwanaście milionów, no. Ciężka decyzja. Jak widać, jest trochę ograniczone pole manewru. Ewentualnie jeszcze jest jedna formacja. Jest formacja trzy pięć dwa. Tak, o tą formację mi chodziło. I ona trafia, chyba mi się wydaje, najlepiej w nasz zespół. Zdecydowanie tak. Sami zobaczcie. Vidala można zostawić. Wystarczy Ayoze Pereza sprzedać. No jesteśmy w zasadzie zarobieni. No, zarobimy tyle, co Ayoze Perez kosztuje, czyli jakiś milion. Może już teraz mniej. Za milion będę mógł ulepszyć Sancho na sto overall. Albo Alexisa Vidala, ale myślę, że raczej Sancho, no bo jednak Sancho niewymienny, nie sprzedam. Na sto procent już zostanie ze mną do końca.
Zobaczcie. dwa miliony dwieście. Jeszcze można by było tak zrobić, jeżeli odejmiemy tych piłkarzy o niecałe dwa miliony. No tak by się to prezentowało wszystko, myślę, że byłoby to bardzo fajne. Już składzik na pewno wyskoczył sto dwadzieścia jeden, może bym zrobił trochę rank upów. Będziemy myśleli o tym w kolejnych odcinkach, a wy mi koniecznie dajcie znać, yy, co na specjal w komentarzach. A ja się z wami żegnam, no i do następnego odcinka, który już będzie tym specjalem, więc cześć!
Como se llama? Bonita.